Dzień dobry, Justyna Ocimek, Property Journal. Chciałam zapytać pana prezesa Europejskiego Instytutu Nieruchomości, jak również współorganizatora tej konferencji Senior Housing, pana Jacka Kolibskiego, o wrażenia z tej konferencji i o kilka słów podsumowujących całą konferencję.
Nasza konferencja dwudniowa dotyczy zagadnień bardzo interdyscyplinarnych, związanych z inwestowaniem na niszowym rynku, rynku dla seniorów. Udało nam się zgromadzić ekspertów z Europy, Stanów Zjednoczonych, którzy, oczywiście wielu przedstawicieli z Polski, którzy przez dwa dni dyskutowali i przedstawiali swoje doświadczenia w zakresie funkcjonowania i inwestowania na rynkach nieruchomości nastawionych na poprawę jakości życia seniorów. W Polsce o tym ciągle jeszcze myślimy i często mówimy w kategoriach opieki socjalnej czy opieki medycznej. Natomiast już dziś pojawiają się projekty, które są typowe dla rozwiniętych rynków nieruchomości, dla rynków europejskich, szczególnie ciekawe wystąpienia przedstawicieli Włochów, to Luciano Capaldo, czy Szwajcarii, czy Danii, czy, czy Finlandii, którzy mówią o tych projektach w kategorii istniejących, funkcjonujących na rynku przedsięwzięć inwestycyjnych. Przedstawiciele funduszy inwestycyjnych stawiali sprawę bardzo jasno, jakie warunki muszą być spełnione, aby zechcieli finansować takie dokonania inwestycyjne. I jednym z elementów, który wymaga i wzmocnienia organizacyjnego w warunkach polskich, i wzmocnienia legislacyjnego, to jest powołanie, stworzenie bardzo silnych operatorów, operatorów, którzy się wyspecjalizują w zarządzaniu obiektami senior housing. Bo to nie tylko same usługi związane ze świadczeniem mieszkania, ale to i to, na co zwracają uwagę wszyscy, którzy, uwagę wszyscy, którzy zajmują się polityką społeczną, to są świadczenia, a to jest cały serwis około mieszkaniowy. Usługi pielęgnacyjne często, usługi związane z możliwością robienia zakupów w asyście. Również inwestorzy, co ciekawe, deweloperzy komercyjni mówią o tym, jak przygotowują swoje projekty obiektów komercyjnych dla tego, aby były przyjazne dla seniorów. Wszyscy widzą, że seniorzy, patrząc na wskaźniki demograficzne, już są dziś, a będą w przyszłości najbliższych nastu czy dwudziestu kilku lat, bardzo ważną grupą społeczną, również o dosyć silnym popycie, który będzie kierowany na rynek, również na rynek mieszkaniowy. Co jeszcze ciekawego na tej konferencji, to to, że mamy również dobre przykłady z mieszkalnictwa dla seniorów.
Często spółdzielnie mieszkaniowe, od spółdzielni Pogodnej Jesieni w Krakowie, poprzez spółdzielnię w Stargardzie Szczecińskim, również segment T B S-ów, który przez wiele lat budował mieszkania do zasiedlania, do przygotowane dla ludzi starszych bądź niepełnosprawnych. Więc mamy też polskie doświadczenia, które są interesujące. Brak jest nam często w Polsce konsekwencji, aby to, co dobre, rozwijać i wzmacniać, a nie koniecznie zapominać i patrzeć tylko na doświadczenia zagraniczne. Wielu przedstawicieli, szczególnie zajmujących się ekonomią społeczną, polityką społeczną na tej konferencji, zwracali, zwracali uwagę w swoich wystąpieniach i w dyskusji panelowej, że nie zawsze trzeba wielkich inwestycji, aby budować rynek dla seniorów. Czasem to drobne ułatwienie, to patrzenie na seniora i jego potrzeby przez pryzmat lokalny, przez pryzmat miejsca, gdzie mieszka, dzielnicy, w której żyje. Niekoniecznie modele amerykańskie muszą się w Polsce sprawdzić. Naprzeciw temu stoją pewne wzorce kulturowe. My, Polacy, bardzo przywiązani do rodziny, do takiego związku wielopokoleniowego, często niechętnie myślimy o przenoszeniu się do takich swoistych, zamkniętych osiedli czy miasteczek senioralnych. Upatrujemy w tym pewnego rodzaju zamknięcie, oddalenie od tych kulturowych związków. Dlatego też modele austriackie, szwajcarskie, często francuskie, które tutaj były prezentowane, są nieco bliższe naszym kulturowym potrzebom i doświadczeniom. Starzejemy się w miejscu, w którym żyjemy, w którym wychowaliśmy się, w którym istnieje centrum naszego dotychczasowego życia. Żebyśmy tam mogli żyć godnie, żebyśmy tam mogli żyć nie będąc zamkniętymi w swoich czterech ścianach, to musimy bardzo mocno rozwijać procesy adaptacji i zarówno substancji mieszkaniowej, architektoniczne bariery, które się pojawiają w budynkach z lat osiemdziesiątych czy, czy siedemdziesiątych, no muszą być usuwane. Na to nie trzeba wielkich inwestycji, trzeba mądrych projektów wsparcia. I jeszcze jedna ostatnia rzecz. Nie ma jednego źródła finansowania dla projektów senior housing. Widać to z doświadczeń wielu krajów europejskich, widać to również z doświadczeń polskich ostatnich dziesięciu czy piętnastu lat. Od funduszu, który był i wspierał budownictwo czynszowe, Krajowy Fundusz Mieszkaniowy, poprzez różne formy wsparcia instytucjonalne, dodatki socjalne czy dodatki mieszkaniowe, a więc źródeł jest wiele. Myślę, że nowa perspektywa również finansowa Unii Europejskiej, gdzie z jednej strony będą środki na rewitalizację, tak jak to dzieje się w wielu krajach europejskich, szczególnie Francja tutaj ma bardzo wiele dobrych przykładów. Mogą również w Polsce podobne środki z rewitalizacji zasobów, starych zasobów miejskich być przeznaczone na to, aby te zasoby przystosować dla potrzeb seniorów.
I ostatnia rzecz, również to są środki finansowe z funduszy socjalnych, które mogą wspierać również osoby starsze. Ciekawym wystąpieniem i pokazującym perspektywę możliwości finansowania opieki nad ludźmi starszymi było wystąpienie przedstawiciela Narodowego Funduszu Ochrony Zdrowia, podobnie jak przedsta-, jak przedstawiciel Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Ten z kolei wątek był istotny z punktu widzenia publicznego finansowania seniorów w ich życiu w przyjaznym miejskim środowisku.
Dziękuję bardzo i życzę wielu sukcesów.
Dziękuję bardzo.